Siemano wszystkim, z tej strony Kiwo i witam was w kolejnym odcinku State of Decay. Chwilę będzie się gra cięła, bo jeszcze się doładowuje. I co my będziemy robić dzisiaj? Dzisiaj będziemy z nią gadać. Nie to chciałem. Kurw, nie to.
What's up?
Come on, quit moping around. I need your help.
Ach, te nasze kochane klawisze, które się mylą.
Okay.
Zaraz, ile ja tam mam tego? 5 jedzenia, 1 amunicji. O, widzicie, że się opierdzielam, że nie gram trochę między odcinkami, dlatego tak jest. Wcześniej to pierdzielałem jak nienormalny. O, i właśnie to jest to, co mówiłem, że auta się w kościele na tym parkingu nie naprawiają. Więc <clears throat> to był problem.
So, you've had some pretty rough luck lately, huh?
I dalej jest problemem, więc...
Well, not exactly seeing the light at the end of the tunnel.
Chwila, co ja chcę?
Hey, listen, I just wanted to say you've been down in the dumps for a while.
Teraz, to nie autem, po co auto?
I'm worried about
Could we not do this right now?
Zgubiłem wątek. Nie jest problem, tylko to mówiłem, żeby... To jest powód, dla którego jak najszybciej chcę zmienić bazę. Więc... No już sami widzicie, że auta się nie naprawiają.
you. Okay, now we're gonna kill some zombies the old-fashioned way.
Dobra, co my tu mamy? Aha. Wyczyścić z zombiaków. Fajnie.
Zombies up ahead. Go through or go round?
Chodź.
Hey, I appreciate the help. I know it's not easy.
A tu co mamy?
Maybe.
Leciak. No, ale weź.
What's wrong?
No. Aj.
Crap. That's gonna bring trouble.
Dobra, mam nadzieję, że się będzie opłacać.
Heads up. Got zombie activity at 3 o'clock.
Dobra, tego ziomeczka. Dobra, trzeba jak najszybciej spadać, bo nas tu jeszcze zeżrą. No. Mam amunicję? Mam.
I need a breather.
Dobra, chodź. Do mnie. No kurde.
Listen, I understand where you're coming from. We've all lost a lot. Nah, that's it. Just seemed like you needed to get out of your shell for a minute.
No czemu ja mylę Aha, dobra.
Get some perspective, maybe.
Po najnowszym Batmanie mi zostało, że spacja to jest... No! Bieganie!
Looks like trouble up ahead, guys.
I tu jest problem.
Ale ciul jakoś. Będzie się znowu odzwyczaić, przyzwyczaić. Never mind.
Thanks for the pep talk.
O kurna!
It helped.
No.
Good.
Dobra, miejscowa wyczyszczona. Więc teraz by się przydało... No pojechałbym do tego miasta, pojechałbym, no ale nie chcę jeszcze. <clears throat> Tylko gdzie była ta miejscowa? Dobra, Ki. Pojedziemy, ale tylko w poszukiwaniu tej miejscówki. Więc zobaczymy, jak to będzie. Bierzemy auto, bo zniszczone to tam się dojedzie tylko. Ups. Przestań marnować amunicję. Bo będzie z dupy sytuacja.
I've got some ideas for how to improve this place. We need some more sleeping space. People are already sharing tents and shifts. Now, I've drawn up some basic plans, but we'll want to get on this in a hurry.
Aj! Nie wiem, czy dojadę.
People are already talking about leaving.
Coś wątpię. Chwila, tu gdzieś był możliwość zjechania na skróty. Tu nie pamiętam. Aj, nie tnij, proszę. Nie doładowuj mapy. Chyba tutaj był ten skrót. No kurwa! Jak muli. No to jest istna masakra. Coś cieniutko dzisiaj czuję, że będzie... Gadam jak ten, jak on miał. Z Gwiezdnych Wojen. Zaraz, ten zielony mały. Joda? Chyba. Bo gadam na odwrót. No kurwa. Lekka zmiana planów. Nie tam, tylko tu. Ja nic nie zrobiłem. Ups. A raz. Tu by było... Nie, do dupy. No musiał wszystko dowozić. Bezsensowna by była baza. Już w miarę bezpiecznie tu by było. Z dala od miasta. Jedynie co to hordy. Mniej, rzadziej, ale by były. Ale rzadziej. Dobra, wjazd jest tędy. Nie pamiętam, gdzie była ta ten... Kurwa, i znowu nie ma wyjazdu. Tu jest.
Teraz jak tu wjeżdżało się? A tu! No nie tnij tak! Błagam! Naprawdę nie wiem, od czego jest, kurwa, wzięte to, że się tak tnie, jak gram, to mam o wiele więcej FPS-ów, a tylko włączę nagrywanie, nieważne w jaką grę i już dupa. To mnie strasznie denerwuje. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Myślałem, żeby, kurwa, zmienić kartę graficzną. Ale mani mani na razie nie ma. No fu, chwila, niech się doładuje. Ja sobie rozejrzę się. Gdzie tu jest jakieś miejsce, gdzie można by poobserwować. No coś wysokiego muszę znaleźć. Nie ma nic. Nawet głupi dach mógłby być. Ale jak się wbijało na dach? O, dobra, znalazłem. Tutaj coś jest. No, pięknie. Tu, gdzie? Tutaj, tu. Spadaj. Spadajcie ze mnie. Ta, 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 ta. Złap się. O, jest. W tym domu by była chyba dobra baza. Dobra, teraz tak.
Made it.
Tu co jest?
Gonna look around now.
Biuro, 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 biuro. No ale nie wiem, co to jest. Aj. <clears throat> Tu je pewnie horda. A jak?
Got a horde over here.
Dom.
There's a building we want to check out.
Nie wiem. Nie wiem w ogóle, do czego to służy. Tu nie. Tu nie. Tu nie.
Mm-hmm.
Teraz będziemy trzeba... Język mi się plącze. Trzeba będzie poszukać tego domu. Na tą nową bazę, bo jest miejsce dosyć małe, ale w tym mieście jest... Chociaż nie wiem, czy to będzie dobra baza.
Got a horde on the move.
Teraz zobaczymy. Najwyżej stracę trochę materiałów i kij z tym. Wszystko? Jeszcze nie.
They There we go.
Szybciej, kurde. Samochód, samochód. Samochód! Samochód! Nie, supermarket i samochód. Dobra, jeszcze coś. Kurwa. A, jak? Potencjal? Fu, nie skacz! Chociaż? Potencjalne domy to właśnie to, co szukam, ale czy tutaj to jest to, co ja chcę? Nie, to nie jest to, ale... Kurna kamera głupia. Teraz. Chodzi o to chyba. Nie, no to by było beznadziejne. Zaraz. To jest zwykły dom, to to nie to. Gdzie to jest? No to by była bezsensowna baza. No dupy i nie wiadomo co jeszcze. No to tu. 20 materiałów, 5 ludzi. Nie mogę. Fajnie. Właśnie dlatego nie chciałem jechać, bo jeszcze nie mogę zmienić bazy. Muszę po prostu poczekać. No dobra. Zobaczymy później. Tu trochę jest miejsca, ale nie, myślę, że by to nie wypaliło. Bo na bazę trzeba szukać dużego miejsca.
That ain't gonna work.
Nie takie małe, tylko duże. I to jest właśnie ten...
That ain't gonna work.
No, wsiadaj. No. Dobra, trzeba wracać. Przecież przydałoby się wrócić z pełnymi rękami, a nie z pustymi. Więc... A ciul, zostanę tu i tak tu mam zadanie jakieś. To znaczy wiem, co to za zadanie i... Dlatego chciałem uciekać stąd. No ale ciul. Niech już będzie. Wow. A już o już, dupa po samochodzie. No, już po samochodzie. Trudno. Teraz tak. Szybko, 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 bo horda się zbliża. A ja nie chcę jej zalarmować. No i teraz nudy.
All due respect, Your Honor, we're stretched too thin as it is.
Ja się nie będę teraz odzywał.
Got half my guys guarding the dispensary instead of out there pushing these things back.
I understand the difficulties, Sheriff, but I don't know what you expect me to do about it. We only have so many trained officers left, and I'm not comfortable with the prospect of arming civilians for this kind of work.
If you'd let me start training them, I...
We'll discuss this later, Sheriff. We have a visitor. Welcome. I suppose you've heard our broadcasts? Well, it's all true. We have a safe, secure society here, governed by the rule of law.
Walk with me. I'll explain.
No i teraz chodzić za tym babsztylem.
You have a society? I'm sorry. What exactly happened to the United States when I wasn't looking?
Look around. We're facing a disaster of unprecedented scale. We have no way of knowing how widespread it is or how long it will take federal authorities to respond. Until they do, we have to look out for ourselves. It may not be the most constitutionally traditional succession, but it's all we have.
All we have? The army's camped just across the river.
Yes, and other than vaguely threatening radio broadcasts, they've made no attempt to contact us or provide relief efforts to the civilian government. Meanwhile, ordinary citizens like yourselves are living in fear. Fear of the dead. Fear of the criminal element that sees this as an opportunity to prey on their fellow man. Fear of the uncertain future of our nation. But it doesn't have to be that way.
No i sorry.
And, of course, all firearms will be surrendered. Only duly appointed law enforcement officers are allowed to go armed.
Right. Well, thanks for the offer, but we're doing just fine on our own. And I'm damn sure not surrendering my guns when the streets are full of flesh-eating dead people.
I'm very sorry to hear that. We'd certainly prefer it if people joined us freely, before the issue has to be forced.
Is that a threat?
Just a reminder that the Wild West doesn't last forever.
No i na tym to polegało. Myślałem, że zaraz zasnę.
Don't take it personally.
Nie lubię tej rozmowy. Kurde.
She's under a lot of strain. We're penned in pretty good by these things, and like you might have heard, we're short-handed. Tell you what, help me clear some of these problem areas out, and I'll vouch for you. Put in a good word, maybe set up some kind of trade arrangement.
No. To będzie wyczyścić jakieś gówniane miejsce.
Feel like lending a hand?
Happy to help.
Hope you're geared up.
Oczywiście.
We've got a few infestations to deal with.
Tak. Dobra, kij, lecimy. O fu! Nic mi prawie nie zabrało. Ups! Żeby nie było. To nie było specjalnie.
I hate to see the old girl like this.
Kurde, wciul daleko to
What?
The town.
miejsce. No, ciągle spacja mi się.
It's been on rough times for a while now.
Auto by się przydało, no ale nie ma, więc z bucisza.
It used to be a damn fine place to live. Raise a family.
Kurwa.
Whatever you say.
Zombiaki.
Of course, my wife didn't agree, but never you mind.
Nie, mój zombiak. O, jest autko.
She married a machinist, didn't like it when I became a cop instead.
Super. O to chodziło.
She finally had enough a few years back, took our son to live in the city.
Tylko, że...
It would be a more enriching environment.
A kij! Lecę autem. No właśnie.
I'm sorry.
Not your fault. I just hope things there aren't as bad as they are.
Przejadę, przejadę, co nie. <clears throat> Głos mi się psuje.
That should do it.
I'm ready.
Kij z hordą, kij z zombiakami, wszystkie zostaną rozjechane. No cześć. Kapów. O, jest nasz krzykacz. No, czemu ten się nie zmiótł? No. Jeszcze horda. Kabum. Szybciej mi tu. O, spadalski od niego. No weź go. O, właśnie. Już? Ja pier...
It's a start. Let's go.
Dobra, już. My stąd lecimy.
Roll.
You think it's bad now?
Gdzie teraz?
You should have seen Marshall in the first couple of days.
Aha.
Seemed like half the town was already dead or dying. The other half was trying to cram into the courthouse for protection. Mayor Carson had got himself shot trying to cross the bridges.
Taksówka. Zaraz, zaraz, zaraz tu.
The city council was locked in the conference room and refused to come out.
Kurwa.
The police station was overrun.
Ja i moje umiejętności w prowadzeniu samochodu.
It was chaos.
Je.
The judge lost got us all organized, kept it.
No kurna. Tutaj by była dobra baza.
Mayday, mayday! Is anyone reading? We're trapped. Lots of zombies outside, and we're out of ammo. Don't know how long we can hold out.
Oj.
Sit tight. Help's on the way. Come on. We can deal with the rest of these infestations later. We gotta help those people first.
Gdzie? Tutaj? Tak blisko? O, tu by była zajebista baza. Chwila. Hordę trzeba się pozbyć.
These guys pick on you in high school or something?
Dobra, tu ktoś jest? Nie wiem, szybko pobiegniemy tutaj. Zobaczymy. Widzę zombiaki, więc tutaj nikogo nie ma.
Anybody in here?
Tatarata. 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 Nie ma nikogo, dobra. No, tu by się przydało zrobić bazę. To by było zajebiście. I tutaj zrobimy. Mhm. Tylko jestem ciekaw, ile materiałów będzie potrzebnych i ilu uratowanych ludzi.
Hello? Shit.
Aj! Chwila, muszę broń sobie ustawić. O. I śmieciu jeden. Odwal się.
No i...
Thanks. I thought I was dead.
No. Standardowa gadka.
Thanks. We owe you big time.
12 ludzi, 50 materiałów.
Don't you worry about it.
13 ludzi, 32 materiały, czyli muszę materiały znaleźć.
They're happy to help. I think we'll okay there.
Dobra, zanim wrócę, muszę gdzieś tu znaleźć materiały.
The rest of those infestations can wait a while. I appreciate the help.
Ta. W poszukiwaniu materiałów. Tylko gdzie one mogą być? Tu w sumie wątpię, bo tu jest baza, no to tu nic nie będzie. Chociaż, czemu nie? Aj. No tu nic. Gdzie mogą być materiały? Zaraz strasznie by się przydały. Dobra.
Damn, I'm tired.
Tutaj coś? Chyba nie. Chociaż kij wie. No to pusto. No, tu byłem.
Area secure. No Zeds here.
Tu nie. Dupa. Nie ma nic. Dobra, trzeba znaleźć gdzieś materiały i nie ma, że nie. Tylko myślę, gdzie.
Damn, I'm tired.
W garażu chyba może być. Nie jestem w 100% pewny, ale może być. Tylko czy się da wejść? Jest tu na boku? Jest wejście, dobra. Tego pizdogryfa się pozbędziemy. I można wlecieć. Wiecie, czego mi brakuje w... Fuck, co jest? W State of Decay? Jednej rzeczy, która dla mnie by była grą, no po prostu już niezastąpioną. Czyli polowanie na zwierzęta.
I've got this place locked up.
To by było już epickie i w ogóle. Tego mi brakuje.
We still got some stuff to take care of out there.
O kurde, jaki shotgun.
Do what you can.
Dobra, ja materiały szukam. Gówno. Jeszcze tutaj. Proszę, żeby było. Chuju fest. Dobra. Lecimy naprzeciw. Chwila, ja chcę zobaczyć ten shotgun. Jaki to? A, taki to. <clears throat> Coś mi się z głosem dzieje. A ta puf. Ej, dobre. Mniam.
I'm picking something up.
Heads up, folks. Our boys are out there right now clearing the streets.
Dobra, weszłem. Teraz tak.
Best you stay out of the area.
Horda jest strasznie blisko, nie chcę jej zalarmować. Więc jakoś tak na szybkęsa. Nie ma nic.
Something's still moving around in here.
No, uderz tego zombiaka, a nie. Dobra.
All quiet here.
Tu coś.
Okay. Looks like no zombies were close by.
Nic. Kurde. Mi jest potrzebny tylko materiały. Nic, cholera jasna, więcej. Ja nie chcę czołgu, nie chcę samolotu, ja chcę tylko materiału do budowania i tyle.
Damn, I'm tired.
I trochę FPS-ów.
I'm not alone.
Aj! Zostaw. Nie ma. Nie będzie dzisiaj przystawki z człowieka.
Area secure. No Zeds here.
Dobra, teraz żeby tylko nie... No to będą leki. No. Ja nie chcę leków. Fuck! Nie wyszło mi. O, to jest ta baza, co wam...
There's some trouble we might want to look into.
Fajnie, że ją znalazłem podczas tego, że mnie horda goni. Tutaj jest ta baza, co na początku myślałem, ale ona jednak jest za mała. Więc się jednak rozmyśliłem. Dobra, nie ma materiałów, ja nie wiem, gdzie to znaleźć. A w sumie już przydałoby się kończyć odcinek, więc... No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Weźmiemy amunicję i kij. Gdzie ta amunicja była? Tutaj. Pa, para, pa, pa. Zamknij, zamknij, zamknij! Uff. Dobra, gdzie była ta amunicja? Nie tu. No gdzie ona była? Tu. Dobra.
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
Chociaż tyle.
Roger that. We'll be waiting.
Dobra, dobra. Do auta szybko. No. Teraz jeszcze tylko dojechać. Spadaj. Dobra, gdzie był wyjazd z miasta? Tędy może. Kurwa. Proszę, nie strać auta.
Oczywiście siatki nie można zniszczyć. Bo jakby inaczej. No fu, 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 nie, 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 nie! What the fuck?
In accordance with the new laws, all citizens sheltering at the courthouse are required to turn in any and all supplies found to the designated supply officer.
Dobra, kij. Biorę inne auto i spadam stąd. Nieważne co wezmę.
Failure to do so will result in docking of rations, imprisonment, or expulsion.
No, oj, chwila, nie tędy. Bo mi przebije opony. Już coś o tym wiem. Dobra, gdzieś tu powinien być skręt w lewo. Znaczy możliwość... O.
Hang on. I've got a transmission coming in, I think.
Moje.
Jack! Jack, do you copy? Damn it, man, where are you?
You might want to go check it out.
Aha, mam sprawdzić... No kurwa, nie!
Check this out next.
You're going to burn yourself out if you don't come home and rest.
Dobra, bo ja tu mam mały rozpierdziel, więc... Nie, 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 nie. Nie, ja nie dam się zabić. Szybciej, szybciej biegnij.
Damn, I'm tired.
Fu, zostawcie mnie. No biegnij tam, kurde, fajfusie głupi. Nie. Biegiem, biegiem, biegiem. Katapuf. Aj! No nie, i teraz nie pamiętam, który. Nie, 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 nie. Uff. Dobra, spadalski. Kij ze skrótami, kij ze wszystkim, ja spierdzielam tędy. Więc jeśli to żyje, to zobaczycie jeszcze Murzyna, jeśli nie, no to nie, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i narka wszystkim.